Ku- y, y, główny cel to bossy tygodnia. No, Bruno, Bruno powiedział, że już może pomóc. Liczę jeszcze, że się będą. Ale jeszcze mamy jedno wolne miejsce, kochani. Jakby ktoś miał ochotę, albo nawet dwa, jeśli Mel sobie dalej spokojnie śpiulka, to Genshin Impact. No, zmieniamy. Pamiętajcie, wyspanko jest najważniejsze. Nie ma to tamto. I co z tego, że senek spa nie da, jak trzeba się wyspać, żeby mieć siły expić. Nie ma, że boli. Ja y, może się dżemem też teraz, może jakoś dzisiaj jeszcze przed teatrem, przed próbą trzeba będzie sobie zapodać jakąś dżemeczkę. Jedną. Wiecie, sobie coś poprzestawiałam, teraz nie mogę tego odzyskać. Chwila, moment. Sekund pięć. Dobra, działa. Śmiga. Jeszcze tylko odzyskam czat. Czat odzyskany. To lecimy. To jest no, dobry moment na łyk kawki. Taki szybki. Zdrówko. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy ja teraz jakąś pre- preinstalkę trzeba jakoś zrobić w Genshinie? Co za dźwięk? A to taka muzyka, tak? Okej, sorki. Dobrze, słonko, na spokojnie. Ja jestem tak mega wdzięczna za pomoc, bo ja i tak ja bym sobie nie poradziła. Znaczy, może by tak zajęło ze trzy dni walka z jednym bossem.
Dobra, co to jest to tutaj? Se, se, se obadajmy. Matko, tu mam tyle do wyczyszczenia. Tyle do wyczyszczenia tutaj mam. Jezus. Spoczko, teraz se pójdę pogadać tutaj z ziomalem. <laughs> Albo ziomalką, nie wiem, nie umiem po imieniu poznać. Zaraz zobaczymy. To trzeba w pierwszej kolejności zrobić to zadanie, nie? Może jest magiczna ścieżka brokatowa. Można pójść, obadać temat. Bez stresu, że się zgubisz trzy razy. Ja mam zawsze przynajmniej taki stres. Dobra, kto tam jest? Ziomal. Ziomalka. Ziomal. Ziomal. Siemanko. <clears throat> Minigame, okej. Aha, to ja sobie pyknę Bruno, Bruno na spokojnie tą jedną grę. I, i potem, potem pójdziemy po te bossy. Mini, mini, let's go for a round. One round. Czemu trial? Mogę wziąć swojego? Uuu, Cupid. Dzień dobry, dzień dobry. U, Ventiego, no to elegancko. U, dziękuję za obserwację i witam, witam.
Silence! Let the mighty be humbled. Settle down.
Dobra, jak ja mam z-, jak ja mam zbierać te monety? One, one się będą same zbierać, czy...
Silence!
No w sumie to nawet nie musiałam brać innych ludzi tutaj, widzę teraz. <laughs> Ach, mam zły opis na tym, na ekranie. Dobra, zaraz to ogarnę.
Settle down. Let the mighty be humble.
No, bardzo przyjemne zajęcie tutaj jest, że tak powiem, czyszczenie tego. Odkurzanie złota zawsze jest na propsie, nie?
Silence. The tides beckon.
Dobra, czyli jak przytrzymuję, to on wtedy zbiera te monety.
Let the mighty be humble.
Git. Okej. Bardzo relaksacyjna ta minigierka jest, podoba mnie się to. Mogę tak, mogę tak grać. No, zbieraj, zbieraj te monety mi tu. Dobra. O nie, o nie. Wrócimy do ciebie jeszcze, żeby zrobić na full. To tyle trzeba? Aj, to było już tyle lat temu, że nie pamiętam, które to było. To już było tyle lat temu, że nie wiem, czemu, czemu ludzie jeszcze to pamiętają. Przecież to było takie dla śmiechu. A to jeszcze ten. Spis wszystkich moich seriali jest w moim linkie, link, link try, który mam w opisie kanału. Także jak ktoś jest ciekawy, to może tam zajrzeć i obadać temat, moi drodzy, bo ja już nie pamiętam, co to są za te, co to były za tematy, bo gram od dziesięciu lat, jakbym miała wszystko pamiętać. Jeszcze jakby jakieś były takie mocno znaczące, jak nie wiem, jak dziewczyna z igłą na przykład. No to wtedy, to wtedy to się pamięta. No Bruno, dziękuję za...
Huh? No. Uh, hmm.
No to, to, to mam, mam spisane wszystkie odcinki, także jak, jak tam sobie zajrzysz, to tam powinno być. Co my tutaj na talenty idziemy, tak?
Hmm. There have been many poorly written applications lately.
I tu na bossa.
I guess I'll just have to reject them all.
Na tego. Tu teleport. Okej. I tutaj trzeba by było chyba Francuza mieć, nie? Czy... Czekajcie.
Wait. Huh?
Co ja sobie tu włączyłam? Czekaj, cancel.
Mm, whatever.
Czekaj, bo ja coś tu namieszałam. Jeszcze raz. I teraz tu. Koop, dobra. W sumie mogłam to zmienić. Dobra. To czekamy teraz na, na Bruna i lecimy z tematem. Nowe buty zepsute. Znaczy zepsute, pomoczone w tej wodzie. Ohydna ta woda jest tak swoją drogą.
Bow your head. The tides beckon.
O matko, teraz będą te takie, teraz będą te takie gady, co to będą do tego, no, do tego jajka. O, o.
Silence!
Dobra, ho, ho, no tutaj daj się, daj tego heala tu.
A bitter pill to swallow. Bow your head.
Sio, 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 sio. No, nic nie działa na nie.
Let the mighty be humble.
No nie wiem, sa-, sama bym w życiu tego nie ogarnęła. Uff, tak by było cztery godziny później. A jednak co progracz tu wejdzie i mi pomoże, to ja nie mam pytań.
Settle down.
No dajesz, Nowile. Dajesz, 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 ziomek. Wszystkich zaraz tu umyjemy. No i pięknie. A! Skubany! Co się tu pojawił? Oż ty.
Seems like an emergency.
Ja mam tylko nadzieję, że... O, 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 zdążę, zdążę, zdążę. Zdążyłam. Eh?
Bow your head.
A bitter pill to swallow.
The doctor will see you.
Dziękuję, słońce. Uff. O, teraz jeszcze rudy i wil, wil, wilcy, rudy i, i będzie z-, zrobione. Jesus Christ, co to się dzieje tutaj? Dobra, numer, numer Genshina jest podany na ekranie. Możemy zostać best of friendo, jeśli ktoś ma ochotę. Ostatnio zwiększyli w ogóle liczbę friendo do, do dwustu, także możemy sobie podziałać. O kurczę, ja chyba Arkham nawet nie zdążę zrobić. Ale żem wzięła dzisiaj zespawszy. Straszne to jest. O, rudy teraz? Dobra, idziemy. Idziemy go wyjaśniać. Tylko tutaj zamiast tego słoneczka trzeba to słoneczko. No. A, tu chcę Ala mieć. No czemu nie chcę się zamienić miejscami? Switch i tutaj tego. Pewnie jest jakiś łatwiejszy sposób, ale go nie znam. <laughs>
This opportunity is quite hard to come by. Well then, with me, surrender is a valid option.
Eee.
I promise I'll be gentle. Progress. Not bad. You've got a trick or two. The price of a single swing.
Co jak szybko poszło?
Accelerate.
Mind the side effects.
Ała.
A bitter pill to swallow.
Gdzie on, gdzie on jest? Gdzie? No zatrzymaj! No stójże! What the... Ała.
Taking a turn for the better. Is this?
There will be.
Co za kawał gada z niego? No ja nie mam pytań.
Here you are.
Kto mu kazał tak latać w tej i we w te? Co to? Co to się tutaj odtentegowało? O matko jedyna. Bruno, se zrobimy fotkę i chyba niestety będę musiała kończyć. Znaczy nie, no jeszcze wilcy. Wilcy jeszcze, a po wilkach trzeba będzie fotkę se walnąć i będę musiała, będę musiała uciekać. No, bo jeszcze trzeba, muszę jeszcze zadzwonić do mojego pa-, do mojej pani doktor się umówić. W tę stronę idę, nie?
Okej, udało się. Motylki muszę zbierać koniecznie jak najszybciej. Póki są. Gdyż ponieważ tracę ich dużo. Ale faktycznie zostało mnie, zost-, zostało mnie to we krwi, yy, robienie tych daily. Siemanko Kuba, tak jest, live'y na TikToka wróciły, na razie TikTok na mnie tutaj nie bruździ, nie daje dziwnych tych. Nawet na, na szczęście tfu, tfu, odpukać w puste, wszystko jest git, więc, więc dopóki to działa, to będziemy lecieć z tematem yy, na TikToku, także moi kochani, o czekajcie, bo to muszę, to muszę zawijać, bo to wiem, że to dla Warki są te niebieskie, te, te malinki. Ja to chyba nie powinnam mieć Nowileta, muszę chyba tu Ala sobie wziąć. Czekaj sekundę, Bruno, słoneczko. Jednak Al, Al tutaj myślę, że się bardziej sprawdzi, nie? No, y, YouTube tak nie chwycił, jak miałam nadzieję, że mógłby chwycić, no ale co zrobić? No nie można mieć wszystkiego, nie?
Be silent.
W życiu.
To dust.
Ja to ostatnio mam wrażenie, że wszechświat jednak mnie bardzo, bardzo mnie nie lubi, no ale jakoś, jakoś damy radę. Może się uda przetrwać. <laughs> Jako tako. Oż. No, gdzie on jest?
Mind the side effects.
Oż ty.
Remember, health comes first.
Co tu Bruno pozamiatał? Ja nie mam pytań. Bruno, słoneczko, gdzie robimy sobie sweet focie, powiedz? No już nie zdążymy. Dwie, miały, miały być cztery gry, były dwie. Mm, trochę smutek. No nie rozegrałam tego dobrze. Bardzo was przepraszam za moje nieogarstwo. Ale, ale przynajmniej co miało być załatwione, to zostało, także o tyle jest spoko. Trzeba teraz będzie sweet focie sobie jeszcze dziabnąć i Katarzynę odwiedzić. To sobie robimy sweet focie?
W sumie możemy tu, też jest czadersko. O nie! Czekajcie, czekajcie, mam pomysł. Cyk. Mrocznie. <laughs> Przepraszam. Czego nie możesz napisać, słońce? Co się stało się?
Wait. Huh? No. Uh, mm, whatever.
Hmm? Gdzie jest Bruno? Halo? A, na miejsce Sweet Hoci. Dobra, lecimy. Tutaj? A, uuu, fajna miejscówka. Podoba mi się. Kot nam zrobił też zdjęcie.
Let us have a modicum of patience for the richness.
Czad. I teraz takie z zakrzaczora.
Sometimes learning alone is not enough to achieve
The one
Bardzo ci, Bruno, dziękuję za pomoc.
intellectual. All those scholars in the Akademiya are prime examples.
Bardzo ci dziękuję. Eee, jak mu najlepiej, jak najlepiej piesełowi przekazać, że, że ten, że, że to jest wszystko jak najbardziej na jego ten, trzeba mieć smaczka. U moich piesełów tylko to działało. Kwiatek, o kwiatek dla Bruna dzisiaj. Jak ja musiałam, bo musiałam też jamnikowi, jamnik bardzo nie lubił zakładania kurteczki, to zawsze musiałam mieć smaczek w ręce, który go totalnie, absolutnie rozpraszał, yy, jeśli chodzi o, o ten, o, o yy, zakładanie ubranka na, na dwór. Tak, to wystarczyło w zupełności. Dobra, jutro rano Genshin, moi drodzy. Znaczy Genshin, który jest po południu. Trzeba będzie porobić te zadanka troszeczkę. Tak, bo zapomniałam, że te, te zadanka trzeba będzie porobić. Zapomniałam, że je zmieniamy wtorek ze środą i jutro Genshin jest rano. No. Bobaku, dawno nie było strumyków na tym, na y, TikToku, bo TikTok y, coś nie lubił strumykowania, ale, ale y, y, już chyba mu się odwidziało, więc już jest, już jest dobrze. Już jest dobrze, więc wracamy, wracamy absolutnie. No mam nadzieję, że uda się troszeczkę odrobić straty, jakie zostały przez to zaliczone. Ale jak dostałam bana za to, że mam wiek niewłaściwy do streamowania jeszcze, no to się zdziwiłam troszeczkę i trzeba było na chwilę się przerzucić na YouTubie. Ale już wszystko jest git, więc możemy działać dalej.
Ad Astra Abyssosque. Thank you for completing today.
E, Tak, jutro, ju- bo zamieniliśmy wtorek ze środą, jutro jest po południu Genshin, y, bo jutro Neuvillette przychodzi, a mamy, mamy z tego, co, co, co rozmawialiśmy, to trzeba Neuvilleta w jego dzień losować, żeby, żeby wiedzieć, jak stoimy z tematami na warkę i żeby zacząć zbierać na warkę, yy, żeby Neuvillette przyszedł szybko. E, Neuvillette i chyba jego broń, nie? Jego broń też. E, I z tego, co kojarzę, czy nie? Jak on wygląda? Jak on wygląda z, z weapon? Ja już nie pamiętam. E, I ten, i, e, i w sumie, i w sumie taka jest zamiana. O matko. O kurczę, kto to ma urodziny, wszystkiego najlepszego. Ho, ho. Ho, ho, ho. Proszę, proszę. E, jeszcze by tylko przyszedł, wziął, y, bo urodziny ma, przyszedł, broń też. Okej, okej, to dobrze, to dobrze pamiętam. A chociaż czasami mam wątpliwości. Ale wątpliwości się wyjaśnią jutro po południu, dlatego że jutro po południu Genshin, będą kulusy, będziemy zbierać, żeby jeszcze na, robić materiały i będziemy zbierać y, doświadczenia, <laughs> przygody. No, dobra, moi kochani. Y, O, masz coś środę. Uuu, to wszystko, jakbyśmy się nie widzieli, to wszystkiego dobrego tobie życzę. A w, w tę środę jest wtorek, y, wtorkowe gry, czyli będzie Wiedźmin, a po Wiedźminie będzie gra wybrana przez naszego V I P-a. Zobaczymy, co to będzie, czy to będzie coś nowego, czy coś, co już jest grane. Mm, także, y, także, moi kochani, tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy